Na co dzień zajmują się fotografią, rysunkiem, tańcem i muzyką. Reprezentują Zieloną Górę na całym globie. Niektórzy z nich wystawiali swoje prace w najważniejszych galeriach świata, inni studiują na najbardziej prestiżowych uczelniach. To 14 laureatów tegorocznych stypendiów twórczych i artystycznych przyznawanych przez prezydenta miasta. W Zielonej Górze stypendia przyznawane są na mocy uchwały Rady Miasta z 2003 roku. Nagrody finansowe trafiają do osób, których działania twórcze lub artystyczne dokonywane są na rzecz miasta. W gronie 14 stypendystów znalazł się Mateusz Sułtanowski, który od dziecka fascynuje się tańcem. Technikę szlifuje codziennie, specjalizuje się w tańcach ludowych, ale w ostatnim czasie zajął się też tańcem klasycznym. Treningi i zaangażowanie przyniosły sukces. Mateusz zatańczy w zespole pieśni i tańca Mazowsze.
Jest duże wyróżnienie, jest prestiż, tak? To taki jeden z najlepszych zespołów w Polsce, tak? No nieliczni mogą się tak co prawda dostać do tego zespołu, tak? Jest tam oceniana i aparycja, i umiejętności i tańca ludowego, i tańca klasycznego.
Magdalena Kościańska zajmuje się ilustracją, ukończyła liceum plastyczne w Zielonej Górze. Edukację kontynuowała w Instytucie Sztuk Wizualnych Uniwersytetu Zielonogórskiego. Prowadzi szereg warsztatów artystycznych, na których upowszechnia wiedzę związaną ze sztuką ilustracji, z projektowaniem graficznym oraz połączeniem sztuki i kultury rowerowej.
Na co dzień zajmuję się ilustracją i projektowaniem graficznym. Jeżeli chodzi o stypendium, do stypendium zgłosiłam projekt w Mostarze. To był festiwal street artu, na którym miałam okazję poprowadzić warsztaty rowerowe z dziećmi.
W dziedzinie fotografii i filmu stypendium otrzymał m.in. Tomasz Pastyrczyk, absolwent Wydziału Operatorskiego w Państwowej Wyższej Szkole Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej w Łodzi. Na swoim koncie ma liczne wystawy indywidualne i zbiorowe. Jego dotychczasowy dorobek można było zobaczyć na największych wystawach w kraju, na miesiącu fotografii w Krakowie oraz Fotofestiwalu w Łodzi.
Trudno jest bardzo ściśle i wąsko sprecyzować, jaka to jest fotografia, dlatego, bo fotografuję praktycznie wszystko z tej racji, że na co dzień zajmuję się tym komercyjnie, to w zależności od tego, jakie jest po prostu zlecenie, no to robię praktycznie każde i wszystkie zlecenia. Jest tylko kilka tematów, których nigdy nie dotknąłem w fotografii.
Miasto na stypendia przeznaczyło 42 tysiące złotych. Każdy z 14 artystów otrzymał 3 tysiące złotych.